Robert, za nami ostatnie spotkanie rundy jesiennej tutaj na Tyskim Stadionie i podobnie jak w poprzednim meczu z Siarką Tarnobrzeg, znów pokazaliście, że potraficie podnieść się z kolan, bo straciliście pierwsi bramkę, ale ostatecznie mecz zakończył się naszym zwycięstwem. Jak w ogóle ocenisz to spotkanie z Olimpią Zambrów?
Myślę, że od początku dobrze graliśmy w piłkę, staraliśmy się kontrolować mecz, przebieg meczu. Straciliśmy znowu głupią bramkę. No i później dążyliśmy do wygranej. Strzeliliśmy bramkę przed przerwą jeden jeden, napędzili, napędziło nas to. Ja, udało mi się strzelić na dwa jeden. Później Łukasz Grzeszyk strzelił na trzy jeden. No myślę, że dobrze. Mecz przebiegał po naszej myśli.
To było na pewno wyjątkowe, wyjątkowe, jakby tu użyć twojego śląskiego języka, szpil dla ciebie, bo, bo po raz pierwszy w seniorskich barwach G K S-u Tychy zdobyłeś bramkę w meczu oficjalnym. No i od razu przyznajmy, że na pewno była to najpiękniejsza bramka w dniu dzisiejszym, a nawet można by się było pokusić, że to była jedna z piękniejszych bramek tutaj zdobyta w, runda, w rundzie jesiennej na naszym stadionie. Jak w ogóle oceniasz to trafienie?
No myślę, że całkiem nieźle uderzyłem tą piłkę, trenowałem to. Myślę, że na treningach dużo razy wpadała tak piłka. Jestem zadowolony z tego, że udało mi się w końcu strzelić w Tychach bramkę. No i teraz liczyć, że dalej będę strzelał, że dalej będą wpadać bramki.
Ale to dopiero można powiedzieć w rundzie wiosennej bieżącego sezonu. Kończymy sezon powiedzmy w, w pierwszej szóstce, siódemce tabeli. Teraz na pewno czeka nas wytężona analiza tej całej rundy, wytężona potem praca na treningach, tak żeby właśnie w rundzie wiosennej um, zrealizować ten postawiony przed zespołem cel, a więc miejsce w pierwszej trójce. To na pewno będzie ciężki okres treningów i ciężki okres pracy przed tym nowym sezonem.
No tak, inaczej sobie zakładaliśmy całą tą rundę. Niestety nie wyszło po naszej myśli. Teraz musimy przez zimę popracować nad tym, co źle robiliśmy w tych wszystkich meczach. Poprawić się. No i myślę, że następna runda będzie dobra. Lepsza niż ta na pewno.